Witaj! Jeśli ci się spodoba, zostaw łapuńcie w górę. Na zielonej łące wśród kolorowych kwiatów stała farma pełna życia. Zwierzęta hasały po podwórku, a w powietrzu unosił się zapach świeżego, suszonego siana. Na farmie każde zwierzę miało swoje miejsce, lecz kiedy nadchodziła pora obiadu, wszystkie razem jadły na podwórku, gdzie były przygotowane pyszne smakołyki. Jednak tego dnia stała się niesamowita sytuacja. Małemu sprytnemu barankowi, któremu zawsze puszczały figle, udało się otworzyć furtkę, przez co wszystkie zwierzęta uciekły z podwórka, więc trzeba ich jak najszybciej odnaleźć, póki nie rozbiegły się daleko. Słyszysz? To jest krowa. Gdzie ona jest? Jest! Krowa schowała się za czerwonym ciągnikiem. To jest kogut. Gdzie mógł się schować? Jest! Kogut schował się za beczką. Słyszysz? To jest koza. Gdzie może ona być? Widzisz, koza schowała się za przyczepką siana. Ach, ta koza, wiecznie coś by jadła. O, słyszysz? To są małe kaczuszki. Gdzieś są blisko, ale gdzie? Są, pływają w stawiku. To jest kaczka, ale gdzie ona może być? Jest! Schowała się obok małego stawiku. No to szukamy dalej. Słyszysz ten dźwięk? To indyk. Gdzieś musi być blisko. Jest! Schował się za drewnem. To chyba wszystkie zwierzęta, jakie uciekły na podwórko. Ale gdzie reszta naszych zwierzaków? Trzeba sprawdzić sad, może tam gdzieś są. Tak jest. Są tutaj, słychać jakiś dźwięk. To jest koń. Gdzieś tutaj musi być. Jest! Schował się za beczką z wodą. Może chciało mu się pić. Słuchamy dalej. To są świnki. A, tutaj są. Były za przyczepką z jabłkami. Dobrze, że znaleźliśmy je, ponieważ zjadłyby nam wszystkie jabłka. Słyszysz? To kura. Gdzie ona mogła się schować? O, jest za drzewem. Super, już prawie wszystkie zwierzaki. Słyszysz? Jest to królik. Gdzieś tutaj musi być. Jest! Sprytny schował się w trawie. Słyszysz? Jest to baranek. Gdzie on może być? No i jest nasza zguba. Baranek schował się za beczką. Mamy cię, baranku. Zrobiłeś nam dużo kłopotu. Na szczęście odnaleźliśmy wszystkie zwierzęta, ale to dzięki twojej pomocy. Bardzo ci dziękuję. Dzięki tobie wszystkie zwierzęta takie jak kogut, kura, krowa, Kaczka wraz z małymi kaczuszkami, koza, indyk, koń, królik, baranek i małe świnki są w swoim miejscu. Farma została uratowana.